W zielonym pudełku jest dziesięć monet pięciozłotowych i pięć monet dwuzłotowych, a w białym pudełku są dwie monety pięciozłotowe i trzy monety dwuzłotowe. Z zielonego pudełka losujemy jedną monetę i wrzucamy ją do białego pudełka. Następnie z białego pudełka losujemy jednocześnie dwie monety. Oblicz prawdopodobieństwo, że z białego pudełka wylosujemy w sumie siedem złotych. Żeby rozwiązać to zadanie z kombinatoryki, to może na, na początku narysujmy sobie te dwa pudełka, czyli zielone pudełko i również białe pudełko. W białym pudełku mamy trochę mniej, no to będzie nieco mniejsze od zielonego. I teraz napiszmy, co mamy w zielonym pudełku. Mamy dziesięć monet pięciozłotowych, czyli napiszmy, że pięciozłotówek tutaj mamy dziesięć sztuk i jeszcze pięć monet dwuzłotowych, dwa złote, takich monet mamy o pięć sztuk, to jest zielone pudełko, a w białym pudełku mamy dwie monety pięciozłotowe, czyli pięciozłotówek tutaj napiszmy, że mamy dwie i jeszcze trzy monety dwuzłotowe, czyli dwuzłotówek mamy trzy. Dzięki takiemu prostemu rysunkowi będziemy mogli teraz szybciej orientować się, jakie monety i ile jest w każdym z pudełek, a nie na podstawie treści zadania. Podpiszmy sobie jeszcze, że w zielonym pudełku mamy w sumie dziesięć plus pięć, czyli piętnaście monet, a w białym pudełku mamy dwa plus trzy, czyli w sumie pięć monet. No i co my takiego robimy? Losujemy na początku jedną monetę z zielonego pudełka, wrzucamy ją do białego, a potem z białego losujemy jedną i potem jeszcze drugą monetę, czyli tak jakby w sumie mamy trzy losowania. Z zielonego jedno losowanie i z białego potem jeszcze dwa losowania. No i musimy ustalić, w jakiej konfiguracji, w jakim przypadku otrzymamy siedem złotych ostatecznie, czyli po wylosowaniu z białego pudełka tych dwóch monet trafi nam się jedna pięciozłotówka i jedna dwuzłotówka. Tylko w takiej sytuacji otrzymamy sumę równą siedem, no i musimy obliczyć prawdopodobieństwo takiego zdarzenia. Tak sobie myślę, że chyba najprostszym sposobem będzie tutaj zastosowanie metody drzewka. Jednocześnie sobie przypomnimy i powtórzymy, jak stosować właśnie taką metodę do rozwiązywania zadań z rachunku prawdopodobieństwa. Czyli po prostu rysujemy drzewko, zaczynamy, nasze drzewko będzie miało trzy poziomy, ponieważ mamy trzy losowania. Na pierwszym poziomie załatwimy losowanie z zielonego pudełka. Możemy tutaj wylosować albo monetę dwuzłotową, albo możemy też wylosować monetę pięciozłotową. No i teraz tak, dla każdego z tych dwóch przypadków będziemy musieli rozważyć oddzielną sytuację dla białego pudełka. No bo jeżeli z zielonego wylosujemy dwuzłotówkę i teraz dwuzłotówkę wrzucimy do białego pudełka, to możemy sobie nawet narysować w tym przypadku, jak teraz będzie wyglądało nasze, nasze nowe białe pudełko i tutaj także sobie je narysujemy.
żeby mieć lepszy pogląd sytuacji. Wylosowaliśmy dwuzłotówkę. Wrzucamy do tego pudełka, no to liczba pięciozłotówek się nie zmieni. Nadal pięciozłotówek będziemy mieli dwie sztuki, natomiast dwuzłotówek zrobią nam się cztery sztuki, czyli napiszmy, że dwuzłotówek tutaj mamy łącznie cztery. No i w tym drugim losowaniu, jeżeli z zielonego wylosowaliśmy pięciozłotówkę i wrzuciliśmy do białego, to teraz pięciozłotówek będziemy mieli o jedną więcej, czyli zamiast dwóch to trzy sztuki, a liczba dwuzłotówek się nie zmieni, czyli dwuzłotówek także będziemy mieli tutaj trzy sztuki. No i teraz tak, gdy wiemy już, jak wygląda sytuacja w białym pudełku po pierwszym losowaniu, no to teraz będziemy mogli wykonać te kolejne losowania, te kolejne dwa losowania z białego pudełka. Zanim to jednak zrobimy, to napiszmy sobie na każdej z tych dwóch gałęzi, na pierwszym poziomie naszego drzewa prawdopodobieństwa. Z jakim prawdopodobieństwem z zielonego pudełka mogliśmy wylosować dwa złote i z jakim prawdopodobieństwem z zielonego mogliśmy wylosować pięć złotych. Popatrzmy, ile jest dwuzłotówek w zielonym pudełku. Mamy w sumie pięć dwuzłotówek, wszystkich monet jest piętnaście, zatem dwuzłotówkę losujemy z prawdopodobieństwem pięć piętnastych, no a pięciozłotówkę losujemy z prawdopodobieństwem dziesięć piętnastych. E, oczywiście te ułamki mógłbym skrócić, to byłaby jedna trzecia, to byłyby dwie trzecie, ale żeby było lepiej widać, skąd się wzięły te prawdopodobieństwa, to na razie zostawię je w takiej postaci. Taka jeszcze mała jedna uwaga, na każdym rozwidleniu drzewa takie prawdopodobieństwa muszą sumować się do jedynki, czyli łatwo możemy sprawdzić, czy dobrze je policzyliśmy. No okej, pierwsze losowanie już w pełni za nami, rozpatrzyliśmy wszystko, co tu się tylko dało rozpatrzyć, podpisaliśmy prawdopodobieństwa, czyli wszystko jest ok. No i możemy przystąpić do losowania monet z białego pudełka. Będziemy mieli dwa losowania, czyli nasze drzewo jeszcze będzie miało dwa piętra. Na początku załatwmy pierwsze piętro. Mogliśmy wylosować z białego pudełka monetę dwuzłotową, a także mogliśmy wylosować z białego pudełka monetę pięciozłotową. Napiszmy na początku prawdopodobieństwa, z jakim wylosujemy dwójkę, a z jakim wylosujemy piątkę. Dwuzłotówek mamy tutaj cztery, wszystkich monet jest łącznie sześć, czyli dwuzłotówkę wylosujemy z prawdopodobieństwem cztery szóste, a pięciozłotówkę z prawdopodobieństwem dwie szóste. Sprawdzamy, czy suma jest równa jeden, zgadza się, czyli prawdopodobieństwa napisaliśmy dobrze. No i tak samo teraz zróbmy może dla tej drugiej gałęzi, będziemy równolegle budowali drzewo i tutaj, i tutaj. Czyli napiszmy sobie, że tutaj także możemy wylosować w pierwszym losowaniu monetę dwuzłotową, a także możemy wylosować monetę pięciozłotową. I teraz jakie tu są prawdopodobieństwa? Monet także mamy sześć, pięciozłotówek mamy trzy, dwuzłotówek także mamy trzy, czyli monetę dwuzłotową losujemy na trzy z prawdopodobieństwem trzy podzielić na sześć, czyli trzy szóste. Liczba dwuzłotówek podzielić na liczba wszystkich monet i pięciozłotówkę losujemy z takim samym prawdopodobieństwem, ponieważ pięciozłotówek także mamy trzy. Czyli tutaj także będą trzy szóste, suma zgadza się, jest równa jeden. Napiszmy sobie, że ten poziom naszego drzewa to było pierwsze losowanie z białego pudełka, czyli pierwsza z monet, która będzie się liczyła do tej naszej sumy. No i teraz musimy wykonać jeszcze drugie losowanie w każdym z tych czterech przypadków, czyli znowu dla monety dwuzłotowej. W pierwszym losowaniu wylosowaliśmy dwuzłotową, a w drugim możemy wylosować albo znowu dwuzłotową, albo możemy wylosować pięciozłotową monetę i tak samo w każdym z tych trzech pozostałych przypadków. To ja może na razie po prostu rozpiszę te wszystkie gałęzie, żebyśmy już je mieli. Dwa złote, pięć złotych, no niestety jest trochę pisania, oj, tu trochę mi ciasno wyszło. Dwa złote, pięć złotych i tutaj tak samo dwa złote i jeszcze pięć złotych. No i teraz tak, powinniśmy w sumie napisać te wszystkie osiem prawdopodobieństw, może dla treningu to zróbmy, chociaż tak naprawdę nie wszystkie powinniśmy, nie wszystkie powinniśmy, nie wszystkie musimy pisać, ponieważ interesują nas tylko te gałęzie drzewa, że suma pierwszego i drugiego poziomu losowania z białego pudełka jest równa siedem, czyli dwa plus pięć, o, ta gałąź jest, się sumuje tutaj do siódemki, również ta gałąź się sumuje do siódemki, tutaj ta gałąź i jeszcze o ta gałąź. W sumie cztery gałęzie się sumują do siódemki i one są dla nas najistotniejsze. Jednak dla pewności, czy dobrze wykonaliśmy wszystkie rachunki i dla treningu policzymy prawdopodobieństwa na tych wszystkich gałęziach na ostatnim trzecim poziomie. Z jakim prawdopodobieństwem dwuzłotówkę możemy wylosować? Zostało nam już łącznie pięć monet, bo jedną tutaj wylosowaliśmy, dwuzłotówkę. Dwuzłotówek nam zostało o jedną mniej, czyli trzy. Czyli dwuzłotówkę teraz losujemy z prawdopodobieństwem trzy piąte, a pięciozłotówkę z prawdopodobieństwem zostały dwie, czyli dwie piąte, suma jeden, ok. Patrzymy na kolejne rozwidlenie. Tutaj w pierwszym kroku wylosowaliśmy pięciozłotówkę, czyli liczba pięciozłotówek się zmniejszyła, jest równa jeden, czyli kolejną pięciozłotówkę już możemy wylosować z prawdopodobieństwem jedna piąta. Jedna pięciozłotówka przez liczba wszystkich monet, a dwuzłotówek mamy cztery, czyli dwuzłotówkę losujemy z prawdopodobieństwem cztery piąte, suma jeden zgadza się. Następnie, teraz patrzymy dla tej drugiej gałęzi, ta druga część naszego drzewa.
Tutaj sytuacja w białym pudełku wygląda tak i po pierwszym losowaniu pozbyliśmy się dwuzłotówki, czyli zostały nam dwie dwuzłotówki, czyli kolejną losujemy z prawdopodobieństwem dwie piąte, a pięciozłotówkę losujemy z prawdopodobieństwem trzy piąte. No i ostatni przypadek, gdy w pierwszym losowaniu wylosowaliśmy piątkę, zostały wtedy nam dwie pięciozłotówki, czyli tu mamy dwie piąte, a dwuzłotówek mamy trzy, czyli trzy piąte. Jeszcze sprawdźmy tę sumę, suma jeden ok i tutaj suma jeden także ok. No i w tym momencie skończyliśmy rysowanie naszego tutaj dosyć dużego drzewa, bo aż trzypoziomowego i musimy wskazać teraz te gałęzie, które już tak naprawdę raz wskazałem, a w których suma pierwszego i drugiego poziomu, czyli tych poziomów, w którym losowaliśmy monety z białego pudełka, jest równa siedem. Może ja w tym celu wezmę inny kolor i pomalujemy sobie właśnie te gałęzie. To jest pierwsza gałąź. pięć plus dwa daje siedem, czyli o, to jest ta gałąź naszego drzewa. To jest pierwsza gałąź, po której dostajemy sumę równą siedem. Teraz weźmy sobie inny kolor i kolejną gałąź zamalujmy, która jest również ok. O, to jest ta gałąź z dwójką na końcu i piątką wcześniej. Tu także suma jest równa siedem. O, i to jest o taka gałąź. Dalej następnie z drugiej części drzewa, gdzie mamy sumę siedem. Piątka i dwójka, czyli tutaj, czyli zamalowujemy o tą gałąź do dwójki i teraz do piątki. Rzeczywiście tutaj jest suma siedem z dwóch ostatnich monet z białego pudełka. I jeszcze ostatni przypadek. O, weźmy sobie może taki kolor. Dwójka i piątka. Ostatnia dwójka, przedostatnia piątka. Tutaj także suma jest siedem, czyli to będzie o ta gałąź. No i teraz, gdy mamy już namierzone wszystkie gałęzie, po których dostajemy to, co chcemy, czyli w tym przypadku sumę siedem po losowaniu dwóch monet z białego pudełka, to po prostu w ramach każdej takiej gałęzi musimy wymnożyć prawdopodobieństwa i potem wszystkie cztery takie wymnożone prawdopodobieństwa do siebie dodać. Czyli już napiszmy, że liczymy odpowiedź do naszego zadania, oznaczmy sobie szukane prawdopodobieństwo przez P i napiszmy, że P równa się i na początku załatwmy niebieską gałąź, czyli wymnażamy te prawdopodobieństwa pięć piętnastych razy cztery szóste razy dalej jeszcze dwie piąte. Teraz piszemy plus suma pra- iloczyn prawdopodobieństw z kolejnej czerwonej gałęzi pięć piętnastych razy dwie szóste razy cztery piąte plus dalej iloczyn gałęzi zielonej, czyli dziesięć piętnastych razy trzy szóste razy jeszcze trzy piąte, plus teraz jeszcze ostatnia żółta gałąź, czyli pierwsze prawdopodobieństwo dziesięć piętnastych razy kolejne trzy szóste i jeszcze razy ostatnie losowanie ostatniej monety dwuzłotowej, czyli to prawdopodobieństwo trzy piąte. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu obliczyć tą dużą, długą sumę. Sporo ułamków nam się tutaj poupraszcza, ponieważ ja pisałem cały czas na tych gałęziach nieskrócone wersje, także to zrobimy teraz te skrócenia w tym momencie. Piątka z piętnastką się skraca, tu zostanie trzy, tu jeden. Dalej możemy jeszcze skrócić czwórkę z szóstką na pewno, tu zostanie trzy, tutaj dwa. No i to jest tyle, jeśli chodzi o skrócenia tego pierwszego ułamka, czyli musimy wymnożyć liczniki. dwa razy dwa to będzie cztery, a na dole będziemy mieli dziewięć razy pięć, czyli czterdzieści pięć, plus dalej ten ułamek. Piątka z piętnastką się skraca, tu zostanie trzy, tu jeden i tak samo dwójka z szóstką, trzy, jeden. Wymnażamy licznik jeden razy jeden razy cztery, to będą znowu cztery. Na dole tak samo dziewięć razy pięć, czyli czterdzieści pięć, plus dalej ten ułamek. Może zadbamy o to, żeby mieć wspólne mianowniki już, czyli nie będziemy skracali wszystkiego tak jak leci, tylko tak, żeby nam wyszedł mianownik czterdzieści pięć, czyli dobrze by było, aby się skróciło wszystko, żeby tu została nam piętnaście razy trzy, czyli szóstkę sobie skrócimy tak, żeby tu została trójka, na przykład z dziesiątką, tu zostanie pięć, przez dwa dzielimy. I jeszcze o, tą piątkę sobie skrócimy, tu zostanie jeden, z tą piątką też zostanie jeden. Nie skracam specjalnie dalej po to, żeby potem nie rozszerzać tych ułamków, bo tutaj nam się pojawi teraz wspólny mianownik czterdzieści pięć. Czyli wymnażamy trzy razy trzy w liczniku to będzie dziewięć, podzielić na i w mianowniku to wychodzi to, co ma wyjść, piętnaście razy trzy, czyli czterdzieści pięć, plus dalej jeszcze ten ostatni iloczyn. Tutaj tak samo, zostawmy sobie piętnastkę, szóstkę skrócimy z dziesiątką, tu zostanie trzy, tutaj będzie pięć i jeszcze tą piątkę z tą piątką jeden, jeden. Wymnażamy. trzy razy trzy, no znowu dziewięć, takie samo prawdopodobieństwo zresztą wyjdzie jak tutaj. I tutaj piętnaście razy trzy, czterdzieści pięć. No i sumujemy liczniki. cztery plus cztery osiem, plus dziewięć siedemnaście, plus dziewięć dwadzieścia sześć, mianownik czterdzieści pięć. Przez pięć się nie podzieli, przez trzy też się góra nie podzieli, czyli to jest już najprostsza zredukowana postać, najprostsza postać naszego prawdopodobieństwa, czyli odpowiedź do naszego zadania. dwadzieścia sześć czterdziestych piątych.